Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj zrobimy jarskie danie, ale przepyszne. Faszerowaną dynię piżmową z soczewicą, fetą i żurawiną. Mniam, polecam. Składniki wypisałam również pod filmem. Przygotowanie dyni zaczynam od wymieszania oliwy z oliwek, około dwóch do trzech łyżek, z przyprawami. Zieloną czubrycą około łyżeczki, do tego granulowany czosnek, również około łyżeczki i słodka mielona papryka. Teraz dynię piżmową przekroić muszę na pół. Nie obieram ze skórki. Z przekrojonej dyni wydrążam środek, w zasadzie nasiona. Nasiona możecie wysuszyć i na wiosnę posadzić. Miąższ z dyni nacinam na ukos w kratkę, prawie do samej skórki. Wchłonie więcej smaku z naszych przypraw. Dynię posypuję solą i pieprzem i smaruję oliwą z przyprawami pozostałymi. Tak przygotowaną dynię wstawiam do naczynia żaroodpornego, dodaję jedną główkę całą czosnku obok, żeby się piekła razem z dynią i wstawiam do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni z termoobiegiem i będę piekła około czterdziestu do czterdziestu pięciu minut, aż będzie miękka, co musicie sprawdzić widelcem. Dynia się piecze, a ja przygotuję sobie farsz. Mam dwie takie malutkie cebulki, pokroję sobie w kosteczkę. Jak macie większą, to wystarczy jedna. Na patelnię oliwa z oliwek, podsmażę na niej cebulkę Cebulkę doprawiamy solą i pieprzem. Smażymy, aż nam się ładnie przyrumieni. Do przyrumienionej cebulki dodaję jeden ząbek czosnku. Przesmażam jeszcze chwilę. Do cebulki dodaję garść żurawiny suszonej i puszkę soczewicy gotowanej na parze. Jeśli nie macie takiej soczewicy, możecie ugotować normalną soczewicę i dodać około szklankę. Podsmażamy jeszcze z soczewicą kilka minut, żeby nam żurawina zmiękła. Doprawiamy oczywiście do smaku solą i świeżym tymiankiem. Możecie dodać suszony, jeśli nie macie świeżego. Tymianek bardzo fajnie tu pasuje. Po chwili nasz farsz wyłączamy i odrobinę studzimy. A w międzyczasie jeszcze pokroję sobie około stu gramów serka typu feta, takiego kanapkowego, w kostkę. I za chwilę dodam do farszu. On jest słony, więc fajnie nam doprawi nasz farsz. I dodam sobie również garść orzeszków ziemnych, które dro-, troszeczkę drobniej posiekam. Dodaję do lekko przestudzonego farszu i mieszam. Spróbujcie jeszcze do smaku, czy wystarczająco jest wyrazisty. Dla mnie jest genialny w smaku. Minęło czterdzieści pięć minut. Dynia się już upiekła. Jak sprawdzam widelcem, to bez problemu w nią wchodzi, jest mięciutka. Więc możemy dodawać nasz farsz. Czosnek również nam się na pewno już upiekł w środku, więc go również wykorzystamy. Farszem napełniamy dynię czubato i wstawiamy ponownie do piekarnika na około piętnaście minut. W międzyczasie przygotuję sobie czosnkowy jogurt. Upieczony czosnek wyciskam do miseczki.
Dodaję do niego jogurt grecki, około trzech łyżek, oczywiście sól i pieprz. Mieszam dokładnie i na razie odkładam. Moja dynia jest już gotowa. Pięknie pachnie. Możemy ją podawać. Dynię możemy pokroić w plastry i podawać z farszem i łyżką jogurtu czosnkowego. Smakuje naprawdę rewelacyjnie. Jeśli podobał się Wam mój przepis, próbujcie zrobić taki w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam Was również na moją stronę swojskie jedzonko kropka com oraz na moje playlisty na YouTube. Do usłyszenia!